Na ogrodzeniu domu pana Jerzego Owsiaka pojawił się napis Sepsa i 5 gwiazdek. Pan Jerzy Owsiak napisał na Twitterze, że bardzo się boi i kiedy będą mieli ich palić, jego i jego rodzinę, to prosi, żeby zadzwonić, ponieważ chciałby uciec razem z rodziną, żeby przeżyć. Największym obrzydzeniem napawa mnie zawsze granie na najniższych instynktach ludzkich, na strachu, na współczuciu, na lęku. Pan Jerzy Owsiak bardzo często zachowywał się niezwykle agresywnie w słowach w stosunku do swoich przeciwników, tych, którzy go krytykowali, czy jego akcję charytatywną Orkiestrę Pomocy. Wykorzystał sepsę, ciężką chorobę, bardzo ciężką chorobę, do walki politycznej, do przekazania pieniędzy, które zebrał od ludzi dobrego serca, na poparcie jednej opcji politycznej w kampanii wyborczej. A teraz wykorzystuję sytuację, głupią sytuację, ponieważ nie jestem zwolennikiem nachodzenia ludzi w ich domach, do zyskania współczucia i również do walki politycznej. Jest to obrzydliwe, panie Owsiak, i przypomina mi to tylko i wyłącznie Lecha Wałęsę, który mógł w odpowiednim momencie wycofać się i zostać kimś wielkim dla naszego państwa, ale pozostał i pan również mógł zatrzymać się w pewnym momencie i zostać kimś naprawdę wyjątkowym. A tak jest pan tym, kim jest.